A dzieci śledzą e, informacje o tobie, które, be- po- które pojawiają się w sieci, czy jakoś to staracie się blokować?
No oczywiście. Nie, no oczywiście, no śmieją się z tego e, w niebo, w niebo głosy. Przecież wiedzą, jaki ja jestem, wiedzą, co się dzieje w naszym czy w moim życiu. Często to weryfikują. Już na, na, na przykład teraz...
A jak było wiele doniesień o twojej e, partnerce, szczególnie podczas e, pandemii, lockdownu, śledziły te historie?
No. No ale przecież moje dzieci znają Wiolkę, wiedzą, czym ona się interesuje. Nie jest to dla nich żadne zaskoczenie, a to, że Wiolka...
Chodzi mi bardziej o narrację i komentarze, jakie się, wiesz, pojawiały.
A to nie, nie wiem. Myślę, że nie tracą na to czasu raczej. Nie, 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 nie zdaje, nie wydaje mi się, żeby się tym jakoś um, e, sugerowały. Wiesz, ja to już powtarzałem, Wiolka ma, jest dorosłą osobą, wypowiada jakieś swoje zdanie. E, można się z tym zgadzać, można się nie zgadzać. Każdy z nas ma do tego prawo. E, żadna zł, żadne zło się przy okazji tego nie dzieje. E, I tyle.
No chociaż namawianie do nieszczepienia się jest moim zdaniem po części nieodpowiedzialne.
No wiesz co, no wiesz co, no teraz... Y, jakby ci to powiedzieć, no dobra, no nie, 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 wiesz co, my, którzy szczepiliśmy swoje dzieci i tak dalej, i tak dalej, no wiesz, to nie jest taka oczywista sprawa i pewnie nie jest to miejsce na to, żeby to tutaj się zagłębiać i komentować.
Rozumiem, rozumiem o co ci chodzi, ale, ale myślę, że ta granica jest, wiesz, gdzieś tam. Jasne, jasne.
Myślę, że każdy ma do tego prawo, żeby rozporządzać własną osobą. Wiesz, to się tyczy kobiet strajkujących i też się to tyczy wszelkich innych rzeczy związanych ze zdrowiem.